who went for a walk in the forest in Africa.
Pewien pies wyszedł na spacer w afrykańskim lesie.
And he walked a bit too far because a lion saw him.
Zaszedł trochę za daleko i zobaczył go lew.
And the lion thought, that dog will make a good dinner.
Powiedział: z tego psa będzie dobry obiad. I pies to usłyszał.
And the dog heard that.
Ale jak pies może uciec lwu?
How could a dog escape from a lion? But this dog, he must have listened to some of the, the uh, YouTube talks from here, because he was a very, very smart dog.
Ten pies pewnie słuchał transmisji z tych spotkań, bo był bardzo mądry, na pewno był buddystą.
I'm sure he was a Buddhist. So what he did, he managed to find some bones, and he sat in front of the bones with his back towards the lion, totally unafraid.
Udało mu się znaleźć parę kości, więc usiadł przed nimi plecami do lwa. Zupełnie nie okazywał lęku.
And as the lion was about to pounce, the dog licked his lips and said, Mmm, what a delicious meal.
Kiedy lew szykował się do skoku, pies oblizał się i powiedział: Mmm, pycha, te lwy są bardzo smaczne.
These lions are very, very tasty.
Ciekawe, kiedy trafi mi się następny.
I wonder when I can get my next lion to eat. And the lion heard that and thought, my goodness, that must be a really vicious dog.
Lew to usłyszał. O rety, to musi być bardzo groźny pies.
He's eaten another lion.
Zjadł innego lwa, pomyślał, po czym odwrócił się i uciekł.
I'm not gonna be his dinner. And so the lion turned around and ran away. But there was a monkey.
Pewna małpa widziała, co zrobił pies i postanowiła, że nie pozwoli, żeby uszło mu to płazem.
And that monkey saw that conversation. And he said, I'm not gonna let the dog get away with tricking this lion. So he went up to the lion and said, you've been tricked.
Znalazła lwa i powiedziała: głupi jesteś, dałeś się oszukać.
You're a fool. You know, this dog, you know, can't eat lions.
Ten pies nie zjadł żadnego lwa. Powiedział to tylko, żeby cię odstraszyć.
You know, he just said this to scare you away. And so the lion got very upset.
Lew się zdenerwował.
He said, I'm gonna go and eat that dog.
Zaraz wrócę tam i zjem tego psa, powiedział, a małpa postanowiła iść z nim i popatrzeć.
And the monkey said, I, can I come with you to watch? So the monkey jumped on the lion's back, and the lion went straight towards the dog, and the dog saw them coming.
Wskoczyła na grzbiet lwa, który pobiegł w stronę psa.
So he went in front of the pile of bones again, with his back towards the lion and the monkey on the back.
Pies, widząc, że lew i małpa wracają, podbiegł znów do kości i odwrócił się do tamtych plecami.
And as they came close, the dog licked his lips again.
Kiedy się zbliżyli, znowu się oblizał i powiedział: gdzie ta małpa?
And he said, where's that damn monkey?
Obiecała, że przyprowadzi mi następnego lwa.
He promised he'd bring me another lion. <laughs> and, and that was the way the wise dog who came to Nollamara Centre, or at least listened to the iPod Talks on YouTube, <laughs>
I w ten sposób mądry pies, który słuchał transmisji ze spotkań z mnichami, wywinął się z niebezpieczeństwa.